Witajcie, to ja, Fejmuch. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, życie nie jest dla mnie łaskawe. Oj, nie jest. Miałem dość. Postanowiłem, że tego wieczoru tak się schleję, że aż po pijaku narobię w gacie. No tak jak zwykle. Wyruszyłem więc na wyprawę poszukiwawczo-wydobywczą na pobliskie śmietniki. Tam zawsze są jakieś skarby. No i tak było tym razem. Znalazłem pół butelki whisky i dwa czteropaki Tatry Mocnej. To niezły łup. Pozostało jeszcze tylko nazbierać kilka petów, żeby wykręcić z nich tytoń i byłem gotowy. Zapowiadał się piękny wieczór. Niestety, whisky okazała się szczynami i to dosłownie, bo ktoś nasikał do butelki. Zorientowałem się dopiero przy końcu, bo nigdy nie piłem whisky, no to skąd miałem wiedzieć, jak smakuje? Za to piwerka okazały się prima sort, bo były przeterminowane zaledwie o rok. No to lecimy, pomyślałem. Rano obudził mnie potężny ból głowy. Jak zwykle w takich wypadkach zadzwoniłem na pogotowie. Jako zarejestrowany bezrobotny mam ubezpieczenie full wypas. Niektórzy piszą, że osoba, która nie przepracowała nawet dnia, nie powinna mieć ubezpieczenia. A taki chuj. Pół roku pracowałem przy roznoszeniu ulotek i chuj wam do tego, że na czarno. To ubezpieczenie mi się po prostu należy. Pogotowie przyjechało, popukali się w głowę, no ale zastrzyk przeciwbólowy dali. Gdy tylko poczułem się lepiej, odpaliłem laptopa. System ładuje się 15 minut, więc miałem czas, żeby zrobić sobie kawę. Gdy laptop zaczął już działać, co zasygnalizowało piszczenie zasilacza, złapałem się za głowę. O kurwa, co ja odjebałem po pijaku. Okazało się, że zrobiłem zdjęcie fiuta i wysyłałem je wszystkim z karnistrowa. Ja pierdolę, ale przypał. Pierwszy odpowiedział Jarzyna. Napisał tak. Czy ciebie już do końca pojebało? Jeszcze jeden taki numer, a z jobka spadniesz na dziewiątkę w mojej talii kart. A pierdol się Kowalski, pomyślałem. Mądrzysz się tylko zza komputera, a ja przez ciebie wyrok wyłapałem. Kutasie jeden. Wydrukuj sobie tego fiuta, powieś na ścianie, będziesz miał zamiast lustra.
Za to Sionek odpisał tak: fajny sprzęt. I wysłał mi zdjęcie swojego bydlaka. No, może bydlak to za dużo powiedziane, bo miał średniego, czyli małego, za to ze stulejką. Od tego czasu codziennie wysyłaliśmy sobie zdjęcia kutasów i stało się to naszym rytuałem. Pewnego dnia Sionek zaprosił mnie do siebie. Oczywiście skorzystałem z zaproszenia. Sionek od razu poczęstował mnie sokiem grejpfrutowym. Dziwny wybór, pomyślałem. Dopiero kiedy zaczęło kręcić mi się w głowie, zrozumiałem, że smak soku grejpfrutowego maskuje przecież... W tym momencie zemdlałem. Kiedy odzyskałem przytomność, okazało się, że leżę na brzuchu i zorientowałem się, że ręce i nogi mam przywiązane do łóżka. Wtedy zobaczyłem, że nade mną stoi Sionek, ubrany jak jakaś dziewczyna z mangi. Białe, długie skarpety, krótka spódniczka w kratę i skąpa biała koszulka. Sionek zaczął się do mnie zbliżać. Krzyknąłem: Sionek, Sionek, przyjacielu, zlituj się. A Sionek tylko wycedził: w miłości i na wojnie nie ma przyjaciół. A tak się składa, drogi Fejmuchu, że za chwilę będziemy uprawiać miłość. <laughs> Po raz drugi tego wieczora zemdlałem. W następnym odcinku powiem, co działo się dalej, bo teraz jestem zbyt roztrzęsiony, wybaczcie. Do usłyszenia.